Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc luty 2023. Moi drodzy, przypominam, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające finanse, miłość, obfitość oraz rytuały separacyjne. Jeżeli jesteście zainteresowani bransoletkami z naturalnych kamieni ze znakiem zodiaku, zapraszam do działu Karty Społeczność na moim kanale. Tam są zamieszczone zdjęcia wraz z opisami. Warto zatem dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty talizman. Moje drogie rybki, sprawdźmy zatem miesiąc luty, co się dla Was szykuje. Czytanko robię wcześniej, dlatego będziecie wiedzieli mniej więcej, na co uważać, na co zwrócić uwagę, żeby po prostu w ten miesiąc wejść z nową, czystą energią i też przede wszystkim mieć tam gdzieś z tyłu głowy na uwadze różne fakty i różne zdarzenia, które mogą tutaj w Waszym życiu mieć miejsce. Także zobaczmy, rybeńki, miesiąc luty, co się dla Was pokaże w każdej sferze. I ja za chwilkę wszystko Wam tutaj powiem. Moje drogie rybki. Ogólnie do miesiąca lutego wchodzicie z energią rycerza kielichów, czyli to jest energia waszego trygonu wody, ryba, rak, skorpion. Tutaj ktoś może wyjść do Was z uczuciami, bądź właśnie Wy do kogoś wyjdziecie z tymi uczuciami. Dużo miłości, dużo wsparcia, ktoś może się oświadczyć. No w lutym mamy walentynki, więc wcale bym się nie zdziwiła. To jest też karta, która pokazuje, żeby zwrócić uwagę na członków rodziny, na najbliższych, tak? Być może ktoś potrzebuje uwagi, zainteresowania, być może ktoś będzie potrzebował waszego wsparcia, tak, żeby porozmawiać. Możliwe, że wasze dzieci, tak? W lutym też niektórzy będą mieć właśnie urodziny, także moje drogie rybki, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrówka, szczęścia, no i dużo, dużo miłości, bo wy jesteście znakiem wodnym, bardzo takim wrażliwym, uczuciowym, więc tej miłości Wam życzę. Tu się ktoś może pojawić. I tutaj mam kartę Księżyca. Bardzo mocno widzę przy Was właśnie raka bądź rybę. Takie osoby, które są również wrażliwe jak Wy. Tu są też spotkania pod osłoną nocy.
Mamy również dla singli asa buław, nowa możliwość, nowa szansa na poznanie kogoś. Może się zacząć od bardzo ognistego romansu. Tutaj też no, może to być trygon ognia, baran, lew, strzelec dla singli. Tu może być osoba, która jest bardzo namiętna, ognista, ma ognisty temperament, jest taka wesoła, można z tą osobą, jak to mówią przysłowiowo, konie kraść. I powiem Wam szczerze, że Wy będziecie bardzo mocno zwracać uwagę na uczucia w tym miesiącu. Jeżeli wydaje Wam się, że coś zostało utracone, to piątka kielichów pokazuje, że co prawda trzy kielichy leżą rozlane, natomiast dwa stoją pełne, czyli nie wszystko zostało stracone. Tu może być kontakt właśnie telefoniczny, internetowy z osobą dawno niewidzianą. W Waszym życiu może pojawić się ktoś z przeszłości, bądź ktoś z poprzedniego wcielenia, tak zwana bratnia dusza. Tu, kochani, będzie kontakt, będzie rozmowa. Dla singli poznanie kogoś przez internet, bądź na wyjeździe. Jeżeli gdzieś podróżujecie, przemieszczacie się, tam możecie kogoś poznać. Bardzo mocno, kochani, czuję intuicyjnie, aż mam ciarki na rękach. Będzie przy Was miłość w tym miesiącu. Duża energia miłości do Was zmierza, kochane rybki, i to jest chyba najważniejsze, bo Wy naprawdę w ostatnich czytaniach, ostatni rok miałyście naprawdę taki dosyć trudny. Tu były jakieś momenty, gdzie ktoś milczał, nie odzywał się, były zrywania, rozstania, ale też dużo takich patowych sytuacji, gdzie no, rybki oddały serce na dłoni, a ktoś po prostu zniknął, milczał, tak? Tego typu sytuacje się pojawiały. Miałam też dużo czytań właśnie dla Was. Piszecie do mnie właśnie, jeśli chodzi o czytania partnerskie, miłosne. No i tego typu sytuacje się zdarzały, także moje drogie rybeńki, ja mam wrażenie, że w lutym czeka Was prawdziwa miłość. I bardzo mnie ten fakt cieszy, ponieważ to jest miesiąc, gdzie mamy walentynki, są też Wasze urodziny, więc Wam się po prostu taki prezent należy od losu. Wszechświat już tutaj, kochani, zadziała. Dom, rodzina, księżniczka mieczy. Wy się od czegoś izolujecie, bądź od kogoś. Jeżeli jesteście w relacji, która Wam nie przynosi spełnienia, to tu, kochani, pojawi się ktoś nowy i myślę, że będziecie tutaj też decydowały. Ja mam w ogóle wrażenie, że Wy, rybki, będziecie miały po prostu wybór w tym miesiącu. Pojawi się dwóch bądź więcej kandydatów na Waszej drodze, na drodze do Waszego serca. No i będziecie podejmować decyzję, z kim tutaj wchodzić w relację, tak? A kogo lepiej sobie odpuścić. Także, drogie rybki, słuchajcie swojej intuicji, głosu serca. No i czasami pamiętajcie, że te pierwsze sygnały, jak na przykład macie taką niepewność w sobie, czujecie, że coś może być nie tak, to, kochani, może być nie tak, bo wy naprawdę macie tą intuicję wyostrzoną. Ten rok w ogóle jest niesamowity, bo będziemy bardzo mocno odczuwać te potrzeby aniołów, to wszystko gdzieś w nas będzie po prostu buzowało. I jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to naprawdę może być nie tak, tak?
Niech Wam nikt nie wmawia, że sobie tam wyolbrzymiacie, że widzicie coś inaczej niż jest, bo w tym roku będziecie naprawdę miały wyostrzony wzrok i ta intuicja Was nie zawiedzie. Także słuchajcie głosu intuicji. Tu są jakieś spotkania po nocy. Niektóre rybki mogą w lutym dowiedzieć się o ciąży bądź zacząć planować ciążę. Powiększenie rodziny. As buław też mówi o tym, że właśnie jest możliwość zajścia w ciążę. Tutaj hormony będą buzowały, także jeżeli są rybki, które się starają o dzidziusia, no to jak najbardziej w tym miesiącu macie na to szansę. Także drogie rybki, trzymam za Was kciuki. Praca, finanse, dziewiątka mieczy, królowa mieczy. Powiem tak, tu jest bardzo dużo myślenia, dużo nieprzespanych nocy. W tych kartach jest pokazany brak wiary w siebie, we własne możliwości. Może być tak, że ktoś Was nie doceni, albo po prostu, moje drogie rybki, za dużo na siebie weźmiecie i później nie będziecie mogły spać po nocy, bo tych obowiązków będzie za dużo. Możecie sobie pluć w brodę, że chciałyście coś osiągnąć, ale nie do końca potrafiłyście zawalczyć o siebie, tak? Pokazuje mi się też, że niektóre rybki będą chciały zmienić pracę, bo ktoś Was nie docenia, bo na przykład jesteście wykorzystywani w danym miejscu pracy, za dużo tutaj obowiązków na Was spadło. No i też myślę, że trzeba będzie po prostu pomyśleć nad tym. Niektóre rybki mogą się martwić właśnie o spłatę długów, kredytów, jak sobie poradzicie finansowo, tak? Tu jest dużo zamartwiania się o pieniądze. Także, kochani, uważajcie po prostu też z wydatkami, bo mogą pojawić się nieplanowane wydatki. Na przykład przyjdzie coś nagle do zapłacenia, czegoś nie spodziewaliście, jakiś zaległy mandat, nie wiem, jakieś pismo z urzędu, albo przyjdą dodatkowe wydatki, no tak jak nieraz, nie wiem, ktoś zachoruje na leki, musi więcej wydać, tak? Czy ktoś może chcieć od Was pożyczyć pieniądze, ale w tym przypadku uważajcie, bo jest tu ostrzeżenie od kart, że ktoś Wam może nie oddać pieniędzy. Możecie się wykłócać o te pieniążki, które Wam się należą, także też na to zwróćcie uwagę. Nie pozwólcie się nikomu wykorzystać, tak? Zadbajcie o siebie przede wszystkim, bo Wy macie serce na dłoni, zawsze wszystkim pomagacie, no ale nie każdy po prostu gdzieś tam chce Wam również, kochani, pomóc. Nie każdy jest taki sprzyjający jak Wy. Także moje drogie rybeńki, w ogóle ja widzę, tak jak było czytanie na styczeń i teraz na luty, że Wy bardzo przyziemnie teraz do wszystkiego podchodzicie. Już nie dacie się nikomu oszukać, już nie jesteście takimi kochanymi, dobrymi rybkami, które były wcześniej, tylko po prostu twardo stąpacie po ziemi. Będziecie wiele znajomości ucinać. Tu mam informację od kart, że będziecie wiele znajomości ucinać. Osoby, które z Wami nie rezonują, z którymi nie jest Wam po drodze. Czujecie, że te osoby nic nie wnoszą do Waszego życia, tylko Was wykorzystują, jak czegoś potrzebują, to się do Was odzywają. A jak Wy czegoś potrzebujecie, to nagle tych osób nie ma, nagle nie mają czasu. Wy będziecie to ucinać. Takim mocnym mieczem po prostu będziecie to odcinać.
Zdrowotnie rybeńki, tutaj przede wszystkim uważajcie na problemy z wyglądem zewnętrznym, mogą się pojawić alergie pokarmowe i wszystko, co wiąże się z dermatologią, tak? Tutaj mogą być też jakieś sprawy właśnie z kręgosłupem dolnym, krzyże, odcinek lędźwiowy. Mogą Was też nerki pobolewać z tyłu, także na to zwróćcie, kochane rybki, uwagę. No i przede wszystkim na nogi, tak? Na puchnięcie nóg, na chodzenie, na stawy, staw biodrowy. Jeżeli biegacie, lubicie tego typu sporty, no to też, kochani, po miękkiej nawierzchni, w odpowiednich butach, odpowiednio dobranych, żeby nie mieć problemu z kolanami w przyszłości. I cóż dalej, moje drogie rybeńki, jeśli chodzi o podróże, sprawiedliwość, mam wrażenie, że Wy po prostu teraz stajecie przed jakimś wyborem, jeśli chodzi właśnie o podróże. Ja mam też wrażenie, że Wy w podróży możecie kogoś poznać z przeznaczenia. Tu mi się szykuje jakaś daleka podróż w ogóle w lutym. Jeżeli się gdzieś wybieracie, świetnie, bo odpoczniecie, ale też uważajcie, bo z tym mogą być związane właśnie wydatki większe, tak? Teraz przez tą inflację wszędzie jest coraz drożej. Ja nawet sama byłam na Malcie i powiem Wam szczerze, że tak jak z biura podróży wycieczka potrafi kosztować niewiele, tak na miejscu życie jest 2 razy droższe niż ta wycieczka. Możecie po prostu dużo więcej wydać tam na miejscu. Więc też czasami jak szukacie ofert w biurach podróży, no to zwracajcie uwagę na to, dokąd lecicie i jakimi pieniędzmi tam się płaci i po prostu jakie są ceny w restauracjach, w sklepach, tak? No bo można się mocno zdziwić. Aczkolwiek podróże są cudowne, polecam. Ja z każdej podróży zawsze wracam odmieniona, poznaję nowych ludzi, cudowne doświadczenie, także naprawdę, jeżeli tylko możecie, podróżujcie, kochani. Tego Wam nikt nie zabierze. Ludzie zbierają rzeczy materialne, my tak naprawdę urodziliśmy się z niczym, umieramy z niczym. Jedyne, co mamy, to właśnie te nasze wspomnienia, tak? Ludzi dookoła, te wszystkie przeżywane momenty, no naprawdę, polecam. Tutaj, kochani, jeśli chodzi o otoczenie, macie Króla Buław, będzie wsparcie ze strony ludzi. Macie również wsparcie ze strony osoby z trygonu właśnie ognia, baran, lew, strzelec. Ja przy Was w tym miesiącu również właśnie bardzo mocno widzę lwa czy strzelca, raka i rybę. Te osoby będą Wam bardzo sprzyjały. Tutaj mogą być miłości, zakochania. Tu może być ognisty romans, to jest z otoczenia plus as buław. Kochani, będzie bardzo gorący romans. Tu moje rybki mogą się zakochać i mogą naprawdę stracić głowę dla pewnej osoby, która jest wręcz, no, taka czarująca, uwodzicielska. No, traficie na kogoś naprawdę takiego, kto wzniesie Was na wyżyny. Przy tej osobie poczujecie motyle w brzuchu, to Wam gwarantuję, rybki. I tutaj, jeżeli chodzi, kochani, o radę, siódemka kielichów.
Karta pokazuje, że będzie dużo możliwości, dużo opcji wyboru w tym miesiącu. Od Was będzie zależało, jakich działań się podejmiecie, co wybierzecie. Jeżeli jesteście na portalach randkowych i będziecie kogoś poznawać, to będzie dużo osób, ale tak jak mówię, intuicja Was będzie w tym miesiącu prowadziła. Słuchajcie tej intuicji, ona Was nie zawiedzie. Jeżeli czujecie się w pracy źle, że tam już nie ma dobrej energii, warto byłoby ją zmienić i też pojawią się różne możliwości. Ja widzę pracę znalezioną przez internet, czyli po prostu możecie poszukać w internecie, na różnych portalach z pracą, też właśnie powysyłać CV, tak, albo praca zdalna przez internet. Praca zdalna jest o tyle dobra, że można podróżować i nie trzeba być uwięzionym w jednym miejscu. I to też jest cudowne. Tu, moje drogie rybki, naprawdę widzę dużo miłości, dużo wsparcia od ludzi. Jedyne, co pokazało się tak mało pozytywnie, to ta praca, ale może dlatego, że po prostu na coś za dużo wydacie. Tu jest takie ostrzeżenie, żeby nie wydawać pieniędzy, których się jeszcze nie ma, tak? A później odrobię, później... No kochani, tutaj akurat w tym miesiącu warto zwrócić na to uwagę, bo tu się pokazują jakieś nieplanowane wydatki, koszta, nie wiem, może samochód się popsuć, nagle duży wydatek, tak, mechanicy coraz drożsi, tego typu sprawy. Natomiast macie naprawdę bardzo ładny miesiąc i zobaczmy jeszcze od kart ogólne przesłanie. Nie bój się i walcz o siebie. Nie bój się zawalczyć o siebie, kochani. Jeżeli na przykład trzeba zmienić tą pracę, a obawiacie się na przykład nowego środowiska, nowych ludzi, nie bójcie się. Jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Ja to zawsze powtarzam, ja uwielbiam to zdanie. Sama w życiu po prostu to stosuję i wiem, że to jest po prostu jedyna prawdziwa rzecz. Bo cały czas są jakieś zmiany, nie ma dwóch takich samych rzeczy, takich samych osób. Po prostu wszystko się zmienia, my się zmieniamy. Także, kochane rybki, jeżeli trzeba zaryzykować, zmienić pracę, ryzykujcie. Jeżeli jakiś związek Was uwiera, po prostu uwolnijcie się z tego i dajcie sobie szansę na przestrzeń, na poznanie nowej osoby i przede wszystkim pomyślcie o sobie, o swoich emocjach, swoich uczuciach, tak? Nie poświęcajcie się dla wszystkich. Moje kochane rybki, śmiało zapraszam do kontaktu, jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne. Odpowiem na wszystkie Wasze pytania w miarę możliwości jak najszybciej. Zazwyczaj trwa to do 3 dni. Natomiast jeżeli jest więcej osób, no to może się przedłużyć o ten jeden dzień, ale staram się wysyłać na bieżąco w miarę możliwości jak najszybciej Wam czytania prywatne. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę cudownego miesiąca, ściskam Was mocno i do usłyszenia.